Proszę Państwa, ten odcinek nagrywam w hotelu kolegiackim, o którym już wspominałam. Jeżeli spojrzę przez okno, widzę zawsze, ilekroć tu jestem, poznańską farę. I o niej dzisiaj opowiem, o Czarnej Damie z poznańskiej Fary. To jest, jak mówią, jeden z najbardziej niezwykłych kościołów w Wielkopolsce. Bywam tam często. Sakrum, monumentalny barok, gra świateł, cieni, no i Czarna Dama. A wszystko to związane z organami, które mają podobno ponad 8 metrów szerokości i 7 wysokości. Tak, rzeczywiście są wielkie, piękne i wiadomo, że kosztowały 24 tysiące marek. Połowę tej sumy ofiarowała nieznajoma osoba, nieznana, zastrzegająca sobie anonimowość, Czarna Dama. I podobno co jakiś czas przychodzi. Duch tej kobiety przychodzi i staje na chórze poznańskiej Fary. Ta anonimowa fundatorka, jak mówią, przychodzi po to, żeby sprawdzić, czy głos organów sięga nieba, bo tak chciała, żeby sięgał nieba. No proszę Państwa, sięga. Słyszę często, jak grają, słyszę, uczestniczę w koncertach organowych, sięga nieba. Ale ta powtarzająca się jej obecność i wizyta to nie są jakieś zamierzchłe legendy, zamierzchłe czasy, ale bardzo, bardzo współczesne, bo podobno pewnej listopadowej nocy w roku 2000 widział ją organmistrz farny. Wtedy nagrywano płytę i robiono to nocą, żeby nikt nie przeszkadzał. Wszystkie światła były pogaszone, prawie wszystkie drzwi zamknięte, oprócz jednych drzwi bocznych, których otwarcie wymaga sporej siły. W dodatku na schodach prowadzących na chór panowały egipskie ciemności. Za dnia jest tam bardzo trudno wejść, tym bardziej nocą. Była północ, po północy, kiedy nagle zobaczył kobietę stojącą na chórze. Ubrana była na czarno, czarna dama. Przeraził się, bo wrażenie było niezwykłe.
Dał jej sygnał, dał jej znak, żeby nie przeszkadzała, więc ona stała taka przygarbiona stareńka, trzęsąca się, wsparta o laskę. Kiedy skończyło się nagranie, podszedł do niej i zapytał, co tu robi. Odpowiedziała tak po prostu: przyszłam do fary. Sprowadził ją na dół, chciał odprowadzić do domu. Powiedziała, że nie trzeba, mieszka niedaleko i zniknęła. Co robiła ta kobieta o 1:00 w nocy w pustym, wygaszonym kościele? Zwłaszcza, że przychodzi co jakiś czas. Parę osób ją widziało i nikt nie wie, kim jest, nikt jej nie zna.